Cześć. Dzisiaj mycie samochodu bez spłukiwania. Tak, dokładnie, bez spłukiwania. Jeśli ktoś myśli, że auto jest czyste, no to proszę. Zobaczcie, jakie auto jest czyste. Tak. Ale spokojnie. Doprowadzi się zaraz do odpowiedniego stanu. I to jest taka alternatywa dla kogoś, kto w danym momencie, nie wiem, jest gdzieś na wakacjach, myjnia jest zamknięta lub nie ma dostępu do myjni. Oczywiście najlepiej najpierw jest takie auto opłukać myjką ciśnieniową, spłukać grubszy brud. Ale jeśli nie mamy możliwości, możemy użyć do tego wiadra z wodą. Też się da. I jakie będą nam do tego potrzebne produkty? Już pokazuję. Produkty, jakie będą dzisiaj użyte, to rewizja piąta szamponu No Rinse. Nie pieni się. piętnaście mililitrów ma nakrętka do wiadra, w którym wchodzi dwanaście litrów, w którym jest dwanaście, bo to jest wiadro bodajże na trzynaście litrów. Dajemy trzy takie nakrętki, bo jedna nakrętka jest na cztery litry wody. Optimum OptiSeal, środek, który pomaga w osuszeniu samochodu, a także w nabłyszczeniu, tworząc delikatną powłokę ochronną. I gąbka Optimum Big Red Sponge. Od razu mówię, że nikt nie płaci mi żadnych pieniędzy za tą reklamę. To są środki, których używam i polecam, naprawdę polecam. Chociaż powiem Wam szczerze, gąbka do najtańszych nie należy, jak reszta produktów. Gąbka bodajże w Polsce, jak dobrze pamiętam, około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu złotych. To samo z tym produktem, natomiast są bardzo, bardzo wydajne, tak jak i ten szampon. Ale już tyle o produktach. Przechodzimy. Dobrze jest zacząć od opłukania samochodu. Jeśli nie macie dostępu do myjni, może to być wiadro z wodą. Tak, może być, daje radę. Tak więc to w tym wiaderku jest a, ponad dziesięć litrów. Więc dajemy raz, dwa, trzy. Dajemy trzy nakrętki. Zaczynamy od opłukania.
Ach, na razie niech sobie tutaj leży. Auto czystą wodą możecie opłukiwać wszędzie. Nie ma się co bać. Absolutnie nikt nic nie powie. Gąbeczka. Jeżeli się obawiacie, że ktoś przyjdzie, wiadereczko drugie. Wyciskamy gąbkę tak, żeby na niej, w niej jednak coś zostało, żeby delikatnie ta woda się sączyła z szamponem. I wzdłużnymi ruchami myjemy. Odwracamy gąbeczkę na drugą stronę i jedziemy dalej. I teraz takim szybkim ruchem wstrząsamy. Teraz wgniatamy gąbeczkę, nabieramy, wyciskamy delikatnie i jedziemy tutaj tylną szybkę. Tylną szybkę jedziemy i klapę. I resztę wyciskamy. I teraz, jak mam zrobione tą górę, ręcznik, nie żaden frotowy, nie wiadomo jaki ręcznik, tylko ręcznik, który służy do wycierania samochodu. Składamy. I teraz uwaga. Jeden psik. Dajemy sobie tak, można rozciągnąć go. Spokojnie, niech się zacznie. Tak, cyk. To nam przyspieszy osuszanie. Zresztą zaraz zobaczycie. Cyk. I tutaj.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me.
Możemy też OptiSeal używać na już umyty samochód, osuszony. Dwa psiki napada i jedziemy. Rozprowadzam produkt, jest naprawdę bardzo wydajny. Nie wiem, czy kamera to odda, jak się ładnie rozprowadza. Takim jednym psikiem na spokojnie cały tu element. Oj, tutaj do połowy. Odczekujemy chwilkę i jak już takie smugi zaczną nam schodzić, wysychać, no to docieramy.
I robi się nam lustro. Naprawdę po tym środku jest mega efekt lustra.